Powiedz mi jeszcze o kontencie, o treściach, o content marketingu, o tym, jak my mamy podejść w ogóle do budowania opisów i treści na samym sklepie.
Przy opisach tak naprawdę jest jedno słowo klucz, które musisz stosować zawsze, czyli unikalność. Wiem, że pojawiają się teorie, że unikalne opisy nie są istotne i tak naprawdę wyżej są ci, którzy kradną, no ale to jest jakaś dziwna teoria niepotwierdzona żadnym przykładem. Tak naprawdę unikalność tekstu ma znaczenie. Po pierwsze, musisz stworzyć opis, który pojawi się tylko u Ciebie na stronie, ale po drugie, o czym niestety często się zapomina, nie możesz Ty z tym opisem pójść gdzieś dalej. Czyli jak na przykład stworzysz opis produktu, no to nie kopiuj go do aukcji na Allegro, bo automatycznie oddajesz swój opis silniejszej, mocniejszej w oczach Google'a stronie, jaką jest Allegro, której nie przegonisz nigdy. Takie unikalne treści musisz tworzyć właśnie na kartę produktu, na strony wszystkich swoich sklepowych kategorii, czyli jak masz zegarki męskie, to opisz. Nikt tego nie przeczyta pewnie, ale opisz 3-4 zdania o tym, że masz zegarki męskie na sklepie. Jakiś tekst na stronie głównej plus dodatkowa sekcja na poradniki, lookbooki, artykuły z branży, tego typu rzeczy.
Dobra, ale teraz mnie strasznie wystraszyłeś. Jak to zrobić dla 5000 produktów?
No jest to największy problem dla wszystkich właścicieli sklepów i z nimi zawsze walczymy najmocniej właśnie o te unikalne treści. Jeżeli czujesz, że masz siłę na to, by zdobyć unikalne treści w inny sposób, to możesz pójść trochę drogą Amazona i na przykład zamiast unikalnego opisu, który ty tworzysz, namówić swoich klientów na to, żeby oni tworzyli unikalny opis, czyli opinie, recenzje produktów. Tylko jest bardzo trudno, sam wiesz po sobie pewnie, jak często zdarzyło Ci się wrócić do sklepu, w którym coś kupiłeś i napisać opinię, że nie wiem, rewelacyjny produkt, używa się go tak i tak, ma takie i takie zalety, a takie i takie wady. Zrobiłeś to kiedyś w ogóle?
Nie.
No właśnie.
Nie, ale powiedz mi, jaką strategię można przyjąć do tego, żeby ludziom chciało się tak naprawdę dołożyć treść na moją stronę za darmo?
Nie ma możliwości, że oni to zrobią za darmo z własnej woli. Możesz im coś zaproponować w zamian. Nagrody dla najbardziej aktywnych uczestników, jakieś kody rabatowe, tego typu rzeczy są w stanie ich zachęcić. Nie dodadzą na pewno opinii po prostu sami z siebie.
Tak, czy jakąkolwiek wartość mają opinie o moim sklepie, ale publikowane w serwisach typu Opineo i tym podobne?
Wizerunkowo tak. Są ludzie, którzy się tym kierują, że jeżeli sklep ma bardzo wysoką opinię, na przykład w Opineo, no to mają zaufanie i warto tam kupić, nie wczytywać się w regulamin, nie sprawdzać opinii. Pod kątem marketingu, takiego właśnie pozycjonowania, to nie ma przełożenia w ogóle.
Powiedz mi o blogach. Czy sklep internetowy powinien mieć bloga i jak to powinno wyglądać, żeby to miało ręce i nogi?
Tak, na pewno powinien mieć. Google bardzo lubi również pod kątem pozycjonowania treść, a wiadomo, sklep sprzedaje ceną i zdjęciem produktu, więc treść zazwyczaj schodzi na dalszy plan, dlatego bloga trzeba prowadzić. Poradniki, artykuły, lookbooki, ciekawostki ze świata, w Twoim przypadku zegarków. To są rzeczy, które mogą kogoś zainteresować. Może ktoś do Ciebie trafić dzięki temu, że szuka informacji, a nie produktu. A poza tym też podliżysz się trochę Google'owi. No, jeżeli chcesz być wysoko i chcesz ten ruch generować, no to też musisz współpracować z tym algorytmem wyszukiwarki i trochę rzeczy robić typowo pod wyszukiwarkę, a nie pod klienta. Więc to jak najbardziej musisz prowadzić, umieszczać tam regularnie treść, ładną, sensowną, merytoryczną, to na pewno będzie plus.
Mhm. Czy można połączyć prowadzenie bloga i tworzenie tych treści z kampanią reklamową i SEO po to, żeby docierać do klienta nie tylko samym produktem, ale właśnie wcześniej jeszcze na etapie wyszukiwania, wybierania trendów, wybierania według mody czy popularności?
Tak, no ma to sens, zwłaszcza że takie kampanie reklamowe, kontentowe są na przykład o wiele tańsze, bo po prostu jest o wiele mniej konkurentów. Wszyscy w Polsce póki co patrzą na ten ostatni etap sprzedaży, czyli szukają osoby, która jest zdecydowana, że chce ten produkt i chce go kupić, wie, jaki produkt chce kupić. My możemy też podejść do tego w ten sposób, żeby dotrzeć do tych ludzi, którzy dopiero szukają informacji. Czyli poprzez kampanie reklamowe i poprzez pozycjonowanie promować też te merytoryczne kwestie, czyli jak dobrać zegarek do swojego stroju i takie typowo kontentowe rzeczy, które, nie oszukujmy się, nieraz ludzie wpisują, bo czegoś po prostu nie wiedzą.
Mhm. Czy masz takie informacje, jak bardzo różnią się stawki za klik w AdWordsie dla produktów i dla tematów bardzo ogólnych, które pojawiają się zanim człowiek wie już, jaki zegarek chce kupić?
Jesteśmy w stanie obniżyć tą stawkę 5-10-krotnie. To jest realne.
Rozumiem. Powiedz mi teraz, co z treściami na obcych stronach.
Też fajne wsparcie pozycjonowania, bo na przykład wykorzystanie blogerów i blogerek modowych, bo to do Ciebie by pasowało, powoduje, że oni na swoich stronach na przykład umieszczają link do Twojej. Fajna rzecz pod kątem pozycjonowania, wizerunkowa, a także nie oszukujmy się, czasami jakieś przekierowania i sprzedaże są w stanie wygenerować dodatkowo. Niewiele ryzykujesz. Jeżeli wypożyczysz komuś produkt, zapłacisz za promocję tego produktu lub jeżeli będziesz miał tanie produkty, dasz produkt w zamian za jakąś serię wpisów, no to możesz na tym fajnie zyskać. To też jest takie gorące hasło w marketingu ostatnich miesięcy, ostatnich 2 lat, więc warto też się nad tym zastanowić. Są platformy, które ułatwiają takie działanie.
To powiedz mi, jak mogę zorganizować efektywnie współpracę z blogerami, Zakładając, że no nie wszyscy blogerzy posiadają firmy, nie wszyscy blogerzy oferują jawnie na swoich stronach działania marketingowe.
No tutaj nieskromnie będę Ci polecał platformę, którą stworzyliśmy, czyli richblogger.pl. Tam jesteś w stanie z katalogu wybrać sobie blogerów lub złożyć zamówienie, żeby blogerzy sami zaproponowali Tobie współpracę. Platforma na siebie weźmie formalności, na siebie weźmie rozliczenia, bardzo bezpieczne transakcje. Ty płacisz do platformy, nie do blogera. Bloger otrzymuje pieniądze dopiero jak zamówienie zrealizuje. A z drugiej strony nie wiem, czy masz czas i chęci na to, żeby chodzić godzinami po różnego rodzaju blogach i czy masz wiedzę, żeby ocenić, czy dany bloger jest sensowny, czy nie. Tam masz katalog blogerów, w chwili obecnej ponad 1000 blogerów. Możesz sobie ich porównać pod kątem różnych współczynników. Najłatwiejszy sposób, żeby tą machinę uruchomić. A jak Ci się spodoba, no to możesz potem regularnie co miesiąc odświeżać te ogłoszenia i wspierać zarówno pozycjonowanie, jak i budowę wizerunku swojego sklepu.